Oglądając mieszkania i wyobrażając sobie, w jaki sposób je urządzimy, łatwo popaść w euforię i zapomnieć o zdrowym rozsądku. A ten nakazuje sprawdzać nie tylko rodzaj tynków i położenie wanny, ale też status dewelopera i stan prawny nieruchomości.
Natrafiamy na nasze idealne mieszkanie. I co wtedy? Czy powinniśmy w jakiś sposób sprawdzić dewelopera i jak możemy to zrobić? Czy jesteśmy chronieni jako inwestorzy? Co powinna zawierać umowa deweloperska? I co jeśli deweloper nie wywiązuje się z terminów? Przekonajmy się.
Pani Agnieszko, planując zakup nieruchomości, warto przyjrzeć się nie tylko ofercie i jej warunkom, ale również zweryfikować wiarygodność dewelopera. Przede wszystkim konieczne jest zweryfikowanie historii wykonanych inwestycji przez dewelopera, jego wypłacalność, a także jego sytuację prawno-finansową. Oprócz tego proponowałabym, aby dokładnie zweryfikować księgę wieczystą prowadzoną dla danej nieruchomości, a także plan zagospodarowania terenu, przy którym, dotyczącym nieruchomości, przy którym ma być zrealizowana inwestycja.
Większość tych danych znajdziesz w prospekcie informacyjnym dedykowanym konkretnej inwestycji. Deweloper musi go sporządzić, zanim rozpocznie sprzedaż. Z prospektu dowiesz się między innymi, jaką ostatnią inwestycję zrealizował, jakie są numery działek i ksiąg wieczystych, jaki jest planowany termin rozpoczęcia i zakończenia prac. Prospekt zawiera też tak zwaną część indywidualną. W niej znajdziesz między innymi cenę metra kwadratowego, liczbę miejsc garażowych i postojowych, informacje o dostępnych mediach, zakres i standard prac wykończeniowych. Jeżeli zdecydujesz się na kupno mieszkania, które jeszcze nie istnieje albo dopiero się buduje, deweloper powinien zawrzeć z Tobą tak zwaną umowę deweloperską. To najlepsza forma zabezpieczenia interesów kupującego.
Tak zwana ustawa deweloperska określa wprost, w jakiej formie powinna zostać zawarta umowa deweloperska oraz jakie elementy powinna zawierać. Umowa taka powinna zostać zawarta w formie aktu notarialnego, a do jej elementów przede wszystkim zaliczyć należy dokładne oznaczenie stron umowy, oznaczenie nieruchomości, na której ma być wzniesiony budynek, oznaczenie lokalu, jego cena oraz termin wydania lokalu kupującemu. Przed podpisaniem umowy powinna Pani szczegółowo zapoznać się z jej postanowieniami, tak aby uniknąć ryzyka związanego z jej podpisaniem.
Oczywiście najlepiej przedstawić projekt umowy doświadczonemu prawnikowi, który nie tylko zweryfikuje, czy w danym projekcie umowy za- zostały zawarte wszystkie wymagane ustawowo elementy, lecz również podpowie, co można i co warto z deweloperem negocjować.
A skoro mowa o negocjacjach, czy warto próbować ich w rozmowie z deweloperem? Oczywiście, że tak. Nawet jeśli nie uda nam się zejść z ceny, to może sprzedający zaoferuje coś ekstra. Oto przykłady z rzeszowskiego rynku. Wylanie schodów betonowych na piętro, położenie gładzi i pierwsze malowanie, piwnica o powierzchni dziewięciu metrów kwadratowych, ogrzewanie podłogowe w całym mieszkaniu, wzięcie na siebie kosztów notarialnych.
Powiedzmy, że kupuję mieszkanie. I co teraz? Jakie formalności na mnie czekają?
No w tej chwili my już mamy bardzo zaawansowaną budowę, dlatego wszystkich klientów zapraszamy do podpisania umowy deweloperskiej zgodnie z ustawą, która chroni interesy wszystkich klientów. Gdyby się Pani do nas zgłosiła jeszcze jakieś trzy miesiące temu, pewnie podpisywalibyśmy umowę rezerwacyjną.
A jaka jest różnica?
No, generalna i zasadnicza. Umowa rezerwacyjna to umowa, w której Pani wyraża tylko i wyłącznie intencję do tego, że chce Pani kupić mieszkanie, a deweloper zobowiązuje się wyłączyć je ze sprzedaży. Ważna rzecz dla wszystkich klientów. Każdy, każda ze stron, i deweloper, i klient w każdej chwili, bez żadnych konsekwencji z tej umowy może się wycofać.
Czyli nie będę musiała dodatkowo opłacić, jeśli...
Nic nie ma, żadnych dodatkowych kar z tego tytułu wynikających, a jeżeli była opłata rezerwacyjna, to ona jest zwrotna. Umowa deweloperska to już jest bardzo poważna sprawa, bo musi być zawarta pod rygorem nieważności u notariusza. Strony, czyli klient i deweloper płacą za taką umowę po połowie, zgodnie z ustawą. I tam wszystkie elementy, które ustawa przewiduje, żeby chronić konsumenta, w tej, w tej umowie znajdują się i pilnuje tego notariusz. Ja przygotowałem trochę taką umowę na wzór. Przede wszystkim w treść musi być zgodna z tym, co jest zawarte w ustawie. Bardzo ważnym załącznikiem do samej treści umowy jest prospekt informacyjny. Musimy jako załącznik do takiej umowy przedłożyć sam wygląd tego mieszkania na rysunku, umiejscowienie go w całym budynku, żeby nie było wątpliwości, co konkretnie Pani kupuje. Wzór umowy deweloperskiej, ponieważ to jest podstawa dla wszystkich klientów. Jeżeli cokolwiek zmieni się w takiej umowie, deweloper ma obowiązek Panią poinformować, a gdyby to, co się zmieniło, Pani nie odpowiadało, to ma Pani prawo wycofać się z takiej umowy. Na pewno znajdzie się jeszcze załącznik mówiący o miejscu postojowym, jeżeli deweloper takie zapewnia, na przykład z prawem wyłącznego korzystania. No i komórka lokatorska y, też zaznaczona na stosownym planie, żeby nie było później wątpliwości, o co konkretnie chodziło. To są takie absolutne podstawy. Zachęcam do jednej rzeczy i z tego musi Pani korzystać. Wcześniej trzeba zapoznać się z treścią umowy, a jeżeli są jakiekolwiek wątpliwości, pytać notariusza. Notariusz jest od tego, żeby reprezentować interes obu stron.
W prospekcie informacyjnym znajdziemy także informację o tym, jaka jest cena metra kwadratowego lokalu lub domu. Ile średnio płaciliśmy w Rzeszowie w dwa tysiące osiemnastym roku?
Kiedy do mieszkania będę mogła wejść?
Do pewnego momentu, kiedy trwają prace budowlane, to jest ograniczona tego typu możliwość ze względu na bezpieczeństwo, zasady B H P, higieny i tak dalej, i tak dalej. Natomiast od momentu, kiedy kończą się prace na budowie, do momentu, kiedy deweloper podpisze z Panią umowę przenoszącą własność, jest czas, który deweloper ma na odbiory tych mieszkań, na stwierdzenie samodzielności lokalu. Wiele takiej tak zwanej papierkowej roboty, która, w czasie której tak naprawdę mieszkanie stoi gotowe. Część deweloperów, i wydaje się, że słusznie, wpuszcza w tym czasie ekipy, które mogą, nie tracąc dla Pani czasu, kończyć mieszkanie, przygotowywać do, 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 do Pani zamieszkania.
Interesy klienta chroni też obowiązek posiadania przez dewelopera rachunku powierniczego. To tam powinny trafić Twoje pieniądze, a nie bezpośrednio do niego. Dzięki temu kontrolę nad ich wydawaniem będzie miał bank.
Przede wszystkim deweloperzy zobowiązani są do ustanowienia, do założenia w banku rachunku powierniczego, który będzie zarządzany wyłącznie przez bank. Na ten rachunek powierniczy będą wpłacane przez Panią środki pieniężne. Z kolei środki pieniężne zostaną przekazane deweloperowi po zakończeniu realizacji inwestycji i przeniesieniu na Panią prawa własności mieszkania. Mówimy tutaj oczywiście o tak zwanym zamkniętym rachunku powierniczym albo w transzach po wykonaniu konkretnego etapu inwestycji. Mówimy tutaj o tak zwanym otwartym rachunku powierniczym. Niezależnie od tego deweloper może zobowiązać się w umowie deweloperskiej do ustanowienia dla Pani gwarancji ubezpieczeniowej albo gwarancji bankowej. Dzięki tym gwarancjom na każde Pani żądanie bank bądź też zakład ubezpieczeń będzie mógł wypłacić zgromadzone i dotychczas zapłacone przez Panią na rzecz dewelopera środki pieniężne w przypadku na przykład ogłoszenia upadłości albo też odstąpienia przez Panią od umowy deweloperskiej.
W umowie deweloperskiej znajdziemy także termin, w którym deweloper zobowiązuje się przenieść na nas własność wybudowanego już lokalu. To oznacza drugą wizytę u notariusza, po której zostajesz właścicielem mieszkania. Gratulacje! Tylko co jeśli deweloper nie wywiąże się z terminów?
W przypadku niewywiązywania się przez dewelopera z określonych w umowie deweloperskiej terminów może Pani dochodzić od dewelopera zapłaty odszkodowania z tytułu poniesionej szkody albo zapłaty kary umownej, o ile taka kara umowna została zastrzeżona w umowie.
Dlatego najważniejsze jest, aby dokładnie zweryfikować postanowienia umowy deweloperskiej, sprawdzić, czy i na jakie okoliczności została zastrzeżona kara umowna oraz czy będzie Pani mogła jej dochodzić w konkretnej sytuacji. Oprócz tego proszę pamiętać, że w przypadku niedochowania przez dewelopera terminu przeniesienia prawa własności mieszkania na Panią, może Pani również odstąpić od umowy deweloperskiej i żądać zwrotu wpłaconych przez Panią środków na rachunek powierniczy.
Umowy podpisane, mieszkanie się buduje. Co teraz? Jak zaplanować jego wykończenie i na czym polega odbiór mieszkania? Tymi sprawami zajmiemy się w następnym odcinku.